Was w kolejnym odcinku Jak narysować. Dzisiaj narysujemy postacie z Minecraft, takie jak Creeper i Herobrine. A ja sobie takiego fanartowskiego Herobrine'a, bo mi się wydaje, że będzie tak fajnie wyglądał. Najpierw zaczynamy od kwadratowej głowy. Ten moc. I ten. Taki bardzo wkurzony. Zęby. Zęby nie wyszły, ale to takie ten język. I wiecie tak, że coś tam robi. Coś tam robi. <laughs> Wygląda, jakby miał coś na sobie, ale nie wiem co. Okej, kolejna ręka. Okej. Słychać w tle pewnie psy, jeżeli nie słyszycie, to pewnie nie słychać. No i Herobrine konkretnie jest gotowy, ale jeszcze do tego, bo tak nie powinien wyglądać, bo jeszcze powinien mieć wygląd taki ten. Powinien mieć jeszcze brodę. Włosy. No i konkretnie jeszcze buty. Teraz bierzmy się za Creepera, ale jeszcze podpiszemy. Ach. Creepera dość łatwo i szybko się rysuje, to po prostu kwadrat. Takie po kątach ściany. Potem oczy. Oj. Potem jego usta. Okej. I konkretnie tylko nogi i tyle. Się szybko rysuje Creepera. I to tyle z tego odcinka. Jeżeli Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę. Bo na tym kanale po prostu uczę Was, jak rysować te postacie. Creeper, no. Także dziękuję za oglądanie.